Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc czterysta sześćdziesiąt dwa Rozporządzenie Ministra Obrony Narodowej z dnia szesnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie określenia priorytetowych dziedzin medycyny dla Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej na podstawie artykułu ustawy pięć ustawy z dnia piątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku o zawodach lekarza i lekarza dentysty Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja tysiąc dwieście osiemdziesiąt siedem i tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku, pozycja siedemset sześćdziesiąt dziewięć i punkt pierwszy zarządza się, co następuje, paragraf punkt pierwszy priorytetowymi dziedzinami medycyny dla Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej na wszystkich poziomach systemu zabezpieczenia medycznego są: punkt pierwszy anestezjologia i intensywna terapia, punkt drugi chirurgia klatki piersiowej, punkt trzeci chirurgia naczyniowa, punkt czwarty chirurgia ogólna, punkt piąty chirurgia plastyczna, punkt szósty chirurgia stomatologiczna, punkt siódmy chirurgia szczękowo-myślnik twarzowa, punkt ósmy choroby wewnętrzne, punkt dziewiąty choroby zakaźne, punkt dziesiąty dermatologia i wenerologia, punkt pierwszy diagnostyka laboratoryjna, punkt drugi hematologia, punkt trzeci epidemiologia, punkt czwarty intensywna terapia, punkt piąty kardiologia, punkt szósty kardiochirurgia, punkt siódmy medycyna lotnicza, punkt ósmy medycyna morska i tropikalna, punkt dziewiąty medycyna nuklearna, punkt dwudziesty medycyna pracy, punkt pierwszy medycyna ratunkowa, punkt drugi mikrobiologia lekarska, Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik poz. tysiąc czterysta sześćdziesiąt dwa punkt trzeci neurochirurgia, punkt czwarty neurologia, punkt piąty okulistyka, punkt szósty ortopedia i traumatologia narządu ruchu, punkt siódmy otorynolaryngologia, punkt ósmy psychiatria, punkt dziewiąty radiologia i diagnostyka obrazowa, rehabilitacja medyczna, punkt pierwszy stomatologia zachowawcza z endodoncją, punkt drugi toksykologia kliniczna, punkt trzeci transfuzjologia kliniczna, punkt czwarty zdrowie publiczne. Paragraf punkt drugi rozporządzenie wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia. Punkt pierwszy Minister Obrony Narodowej, S U P. Wpyta punkt pierwszy niniejsze rozporządzenie było poprzedzone rozporządzeniem Ministra Obrony Narodowej z dnia trzydziestego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie określenia priorytetowych dziedzin medycyny dla Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej Dziennik Ustaw pozycja punkt szósty, które utraciło moc z dniem dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zgodnie z artykułem dwudziestym siódmym punktu trzeciego ustawy z dnia szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku o zmianie ustawy o zawodach lekarza i lekarza dentysty oraz niektórych innych ustaw Dziennik Ustaw pozycja dwa tysiące trzysta czterdzieści pięć z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pozycja dwa tysiące dwieście trzydzieści dwa z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pozycja dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt oraz z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja punkt siódmy.